Siemaneczko. Dzisiaj pany, robota jest. <laughs> Robota jest, bo cicho, kurwa. Bo znika mi ten płyn hamulcowy, nie wiem, o co chodzi. Najgorsze, że nie widać w ogóle wycieku. Czekajcie, wciskam hamulec i patrzcie, już mi noga zaczyna uciekać. Schodzi mi powoli do podłogi ten noga. I tak se można pompować i cały czas tak będzie schodziło. I nie widać wycieku, kurwa. Nie wiem, gdzie mi to spierdziela. Zaraz otworzę maskę. Zobaczymy, kurwa. Grubsza robota, kurwa, się szykuje, niedobrze. Najgorsze, żeby zajrzeć tam, kurwa, pod ten, to trzeba rozkręcać plastiki. Klucze Lux się przydają. Lux się przydają, to było chyba ta końcóweczka. I to był śrubokręcik. Śrubokręcik. Także niedobrze, kurwa, nie wiem, co zrobić. Albo się gdzieś leje na te plastiki, na te zabudowy pod samochodem. Albo, kurwa, gdzieś do środka samochodu wlatuje. Zobaczymy, ile jest płynu. Bo ja już tu dolewałem. No, kurwa, to musisz poluzować. Ja już tutaj dolewałem tego płynu. Z pół litra, kurwa. I uszczelka. Wziąłeś pan, kurwa, od razu liście wyczyścić. <laughs> Dobra, zobaczmy, ile płynu jest. Było na maksa już, kurwa, jest mało. Jest mało. Nie wiem, gdzie ucieka. Hamulec idzie po stronie kierowcy. Trzeba było plastiki pozdejmować od strony kierowcy. I może gdzieś by tam było, kurwa, widać. Ale jak od strony kierowcy, jak tutaj też idzie. Do ABS-u. Z ABS-u nie cieknie. A to musi być spory wyciek, skoro tak pedał hamulca szybko, szybko się wciska. Chuj wie, po której stronie, może to po lewej idą. Chciał, nie chciał, będę musiał zdjąć, kurwa, całe plastiki pod samochodem i szukać przyczyny.
Kurwa jebany, tam wkurwia mnie coś takiego. Jak widać od razu gdzieś tam awarię, to od razu wiadomo gdzie, co i jak. A tak to chuj tam. Jeszcze się zastanawiam, czy tutaj do tego, do środka się to nie wpierdala gdzieś. Albo w ogóle do środka samochodu gdzieś leje się, kurwa. Trzeba było wykładzinę <laughs> zdejmować. Dobra, trzeba dolać chyba tutaj płynu. O, a tutaj majster dokupił do Bawaryczki, do E39, do wspomagania kierownicy, więc już nie będzie wyła znowu. <laughs> Tylko chujową kostkę kładę, a tam się leje z tego przecież. Człowieku, zaraz pozalewasz tu kurwa wszystko. Hops, hops, hops. Tylko to cała butla tu wejdzie. Rezerwę zostawić. W buteleczce. Nie wiadomo, że trzeba spierdalać jak najszybciej do domu. <laughs> Dobra. Także taka sytuacja, kurwa, nie wiem co zrobić teraz. A to po chuj idzie tam do samochodu. Nie. Trzeba to składać tam. Jeździ, jeździ. <laughs> No i chyba zaczęły być wycieki tego płynu, bo tu ewidentnie jest mokre, mokra ta płyta jest od strony kierowcy, więc trzeba będzie tą stronę rozebrać. To może być ta przyczyna tutaj. <laughs> Tak. O, patrzcie pany, co się dzieje, kurwa. Patrzcie, co się dzieje. Ja pierdolę. Zaczyna się, kurwa. Zobaczcie. <laughs> Ja pierdolę. Zaczyna się. Rancik już korozja żre. Lepiej tego nie ruszać. Lepiej tego nie ruszać, ej. Trzeba, kurwa, od środka plastilakiem zajebać. <laughs> Tu jest dobrze. Tu jest dobrze. Tu purchelków jeszcze nie ma. Tu mnie się nie podoba, patrzcie. Nie podoba mi się, kurwa, gdzie to jest? Widzicie?
Korozja wpierdala mi samochód. <laughs> Kurbe jebany, no. Zobaczcie, ja pierdolę. Mówię, ten zderzak trzeba zdjąć, tam się sporo dowiem o samochodzie. <laughs> Tutaj, tu jest jakieś małe wgniecenie, ale tu korozja nie bierze, tu coś się też dzieje. Tu się coś dzieje. Te drzwi są ok. Te drzwi są ok. Tu też się kurwa zaczyna dziać coś. Niedobrze. A tak reszta ok. Czyli tamte drzwi do wymiany. <laughs> Dobra. Jak widać, grubsza robota się szykuje. Muszę tam rozkręcać kurwa pod samochodem wszystko, zobaczyć, gdzie jest ten wyciek. No tak. Dobra, git palina. Do następnego.